W komunikacji mamy też element różnic, czyli ja będę coś ci tłumaczył, a ty będziesz mówił, ale o co ci chodzi? No bo możemy mieć różne, chociażby środowiskowe rozumienie słów. W języku potocznym w Polsce jest wiele różnic, więc czasami musimy sobie pewne rzeczy wyjaśnić lub używamy też skrótów myślowych, swoich, tradycyjnych, rodzinnych, a wręcz dodatkowo, jak mamy emocje, jeszcze mówimy szybko, niezrozumiale, niegramatycznie. I czasami jest tak, że patrzymy na drugą osobę i naprawdę nie wiemy, co ona mówi. No ale jeżeli też jesteśmy w emocjach, no to chcemy brać w tym udział. Więc odpowiadamy na te słowa, które zrozumieliśmy, albo które sobie wybraliśmy, albo które zinterpretowaliśmy po swojemu. I nagle dyskusja jest na przykład na dwa różne tematy. To jest to niedogadywanie się. Takie to główne. Natomiast to pewnie, o którym mówisz, to jest to, że mamy różnicę zdań. Ja chcę w lewo, ja chcę w prawo. Tak, to jest bardzo częste w związku i to jest okej, bo my nie musimy być jednakowi, bo to byłoby strasznie nudne. Więc chodzi o to, żeby nauczyć się, co robić w sytuacjach, kiedy no mamy różnicę zdań. To nie jest tragedia, to jest fajna rzecz, tylko mamy mieć narzędzia do tego, żeby w jakiś sposób się dogadać.